Hej, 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 z tej strony Leucanthe. Witam Was w 8. dniu odkrywania tajemnic Blue Prince'a. Lecimy. Odcinek będzie co prawda szósty dzień, już ósmy, bo czasem tak nam, widzicie, idzie, że kiepsko nam idzie, prawda? I zaliczamy 2 dni w jednym odcinku, bo nie idzie po naszej myśli. Ale cóż zrobić? Idziemy. To już będzie chyba nawyk, że dzień zaczynamy od wyjścia, słuchajcie. No i co? Powinnam sprawdzić to, ale to mi będzie żarło stopy zamiast klejnotów. Ja nie wiem, czy chcę. Może Shrina tym razem sprawdzimy. Trudno, nie będzie przedmiotów, ale zobaczymy sobie, co to jest. Okej. I co? Zaraz, a tu? Tu nic. W suficie jest tylko tak zwany oculus. Mogę zaoferować coś i dostać za to coś? No dobra. Dam ci zetka. I co dostaniemy? Dancer! Błogosławieństwo tancerza. Podczas tworzenia projektu możesz zapłacić klejnotami za przekręcanie. Będę mogła to przekręcać i trwa to 3 dni. Będę mogła sobie to ułożyć jak chcę, jak będę miała klejnoty. Uuu. Uuu. No to może być fajne. Ciekawe, czy jakbym dała więcej kasy, to dostałabym co innego. No to mnie ciekawi, powiem wam. Na razie nie wrzucam do fontanny, to na koniec dnia, nie? Idziemy. Yeah. Dobra, wezmę itemy. O, kosteczka, dobra. I wykrywacz metalu. Spoko. Też spoko. No to na razie hallway sobie postawimy. Wiecie co, w takiej sytuacji to tu postawię też taki koniec. O, ten mi wykrywa to, co mi wykrywa. Właśnie, i tu jest te nieszczęsne obrazki, których nie ogarniam. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Parokopisz.
Ej, źle! Ja to miałam obrócić, tylko ja myślałam, że ja muszę to kliknąć, żeby to obrócić. Jaka ja jestem. Boże. I tym sposobem mam jeden ten, nie? Ten boks i biały boks są puste. Ten boks i niebieski boks są puste, czyli te mówią jakby prawdę. Pozostałe dwa mają identyczne stwierdzenie. No nie. No nie, bo tu jest white jest pusty, a tu jest blue jest pusty. Teoretycznie mają to samo, ale nie to samo. Czyli jakby to było fałszywe, to to jest prawdziwe, powiedzmy, i to jest prawdziwe. Czyli co tu? Ryzyk fizyk. Jest! Bo to musiało być fałszywe. Uznałam, że w takim razie, skoro one mają taki napis, muszą być dwa prawdziwe. No właśnie. I co z tego, nie? Dobrze, że teraz mam reror. Moment. No dobra, słuchajcie, zastanawiam się, co by tu, ale chyba noka, co? Bo teta tak... Albo czapela. Dobra, czapel. Czapel! Święty czapel. No, ale pójdziemy. O, patrzcie. Patrzcie to. I kasa. Ktoś wziął, zostawił się, nie bał. No dobrze. Ten nam tu pięknie pasuje. Oj, pięknie, pięknie, pięknie. Najpierw tu. Bo a nuż utility wylądujemy tutaj, znajdziemy zaraz. I co? No. Tak. Change off. Unlock, confirm, back i exit. Dobra. Mamy to. Teraz tu. Jak źle. Jak źle, jak niedobrze. Jak źle, jak niedobrze. No to wezmę to, żeby chociaż kluczyk zdobyć. Trudno. Wszystko? Nic więcej tu nie ma. Rysunki nam znane. Dobra, lecimy. Tu. Laundry. Trochę mi szkoda, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz, nie? 4. Pokażcie mi. Diamencik. Zawsze to coś.
Ej. Klucz leży na podłodze. No. O, i to jest subcio. Co prawda to mnie kosztuje wszystkie moje diamenty, ale dzięki temu mamy przejście tam, przejście tu i przejście tu. Więc jest to spoczko, nie? Ja. Muszę to postawić, bo nie mam diamentów. Słuchajcie, ja mam wrażenie, że ja te rozrzucone takie monety, klucze i inne takie znajduję w tych pokojach tylko wtedy, kiedy mamy detektor metalu, a jak go nie mamy, to się nic nie znajduje. Widzicie? No ile razy tu przychodziliśmy, nic nie było. Klok i lok. Tak. No i co, i wydam ten jeden tu już znowu? No wydam, no wydam. Młoteczek, drodzy państwo, mamy młoteczek. Dobra, idziemy tu. Dark room. No wezmę tego Dark Rooma, no trudno się mówi, nie? Ciemność, widzę ciemność, ale co zrobić? Muszę to. O! Piec! O, piecyk. Ludzie, jak ciepło. Wiesz. Ale tam nie mam żadnych obrazków w tym piecu. A to jest akurat miejsce, w którym nie mam literki. Nie. No i to by było na tyle. Załatwione to miejsce. Same czerwone tam nam się otworzyły, zobaczcie. Wszystko się podgrzewa. Akwarium, ale nic nie mogę, za to są tu czerwone. Mogę przerolować, to przerolujmy, nie? Archiwum. Podczas kolejnego rysowania zamiast coś... No dobra, nie będę mógł zobaczyć coś? Szafeczki?
Nic się nie otwiera. Okej. A to? <laughs> Naprawdę? Tu? Człowieku. Jakie są szanse? O! Marigold. No dobra. To czytamy to. To czytamy to. Marigold zdobywa Harold literatury, czyli jakiś tam medal, nie wiem, z literatury jakąś nagrodę Heralda, tak? Heroldsa. Popularna pisarka książek dla dzieci Marion Marigold dostaje kolejne piórko do swojej czapki, gdy w czwartek dowiaduje się, że jej książka obrazkowa Swimbird została wybrana ilustrowaną książką roku przez Herald Literary Medal. To już drugi raz Marigold zdobywa to prestiżowe wyróżnienie. Potrzebny medal był za jej debiutancki. Za debiut, dobra. Słuchajcie, ale Marion. My mieliśmy już gdzieś w jakimś tekście Marion. Mieliśmy Marigold, bo Marigold pisał Herbert do Mary. Do naszej mamuńki. Czy co, nasza mamunia pisze pod pseudonimem Mary Marigold? Nie była obca opinii publicznej nawet przed swoim literackim sukcesem. Siostrzenica najbliższa żyjąca krewna barona właśnie Sinclaira, Mary zaczęła używać pseudonimu Marigold, aby uwolnić się od politycznych powiązań z rodziną Sinclair. No właśnie. Nawet nam to napisali, a ja nie ogarnięta, nie? Autorka Pływającego ptaszka. <laughs> Nigdy nie uważała siebie za sukces. Zwierzyła się, to mój syn sprawił, że zaczęłam pisać. Zawsze stawiałam sobie wyzwanie, żeby nigdy nie opowiadać mu tej samej historii dwa razy przed snem. Więc gdy skończyły nam się książki, moja wyobraźnia musiała przejąć kontrolę. Marigold w poprzednich wywiadach rozwinęła myśl, że jej debiutancka książka Red Prince jest oparta na jej synu i jego nieelastycznej miłości do czerwonego koloru. To stwierdzenie zostało przyjęte z dużym sceptycyzmem przez wielu ekspertów, którzy uważają... Co? Jeszcze raz.
Którzy postrzegali tę książkę jako raczej cienko zawoalowaną polityczną krytykę partii rojalistycznej i jej niezachwianej ślepej lojalności wobec tronu. No nieźle, nieźle. Dobra. To teraz mamy dalej. Wydawca i autor zatrzymany przez Czerwoną Gwardię, przesłuchiwany. Caleb Manning i jego wydawca Philip White to dwa z 34 nazwisk, które pojawiły się w ujawnionym dossier wskazujących ich jako osoby podejrzane w związku z zamachem bombowym w Trinsdale, w którym w zeszły wtorek zginęły 4 osoby. Chociaż żadna grupa oficjalnie nie wzięła na siebie odpowiedzialności za atak, władze powszechnie uważają, że za atakiem stoi grupa rebeliancka RLCF, nazywająca siebie również Dziećmi Czarnej Wody. Okej. Wydawnictwo Raffington Press szybko zdementowało plotki w oświadczeniu wydanym w piątek, utrzymując, że popularny autor oraz pan White byli po prostu ofiarami nieszczęśliwego zbiegu okoliczności, cokolwiek to znaczy. Nie byłby to pierwszy raz, kiedy wydawnictwo broniło nieuczciwego pracownika. 3 lata temu redaktor pomocniczy został aresztowany za spisek przestępczy, choć zarzuty później wycofano. O, Marigold. Marigold wydawca Drops Press. Marigold. Nie wiem. No jakiś wydawca Marigold. Lokalna autorka i popularna osobowość Marion Marigold ogłosiła rozstanie swoim wieloletnim partnerem wydawniczym Raffington Press. Powołując się na powody osobiste, oświadczenie nastąpiło po aresztowaniu w zeszłym tygodniu kolegi autora i współpracownika Caleba Manninga, którego Marigold w przeszłości nazywała swoim mentorem, przyjacielem i powiernikiem. Marigold jest trzecią znaną pisarką, która w tym tygodniu zdystansowała się od wydawcy. A tu jest Manning i White. Manning i White. Dobra, a co tutaj mamy za wycinek? Widziano na rogu podejrzaną torbę pod czymś tam. Machnął ręką na miejscowego. Jest trzeci poważny w zeszłym roku. Jest przewidywany, oskarżony przez koronę. Manning był ostatnim. Proces rozpoczyna się. Tu oczekiwano, że potrwa z wielką zdradą. Okej. Takie pourywane jakieś fragmenty tam były.
22 luty, 87 rok. Mary Matthew Jones. My jesteśmy Jones. Simon P. Jones. Mary Matthew Jones, czyli Mary Jones była z Sinclairów. Wyszła za Jonesa, czyli nasz tata to Jones, on do nas pisał. Daniel Jones. Dobra, a Mary to też Marion Marigold. Dobra, autorka i ilustratorka, której fantazyjne historie są pisane pod pseudonimem Marion Marigold, została ostatnio widziana przez bliską przyjaciółkę koło 17:45 w piątek, gdy wsiadała do powozu po późnym lunchu w Hundred Balls Tea Rooms w Trinsdale, czyli pokoju tysiąca herbaciarni 1000 dzwoneczków w Trinsdale. Dobra. Pani Jones nigdy nie wróciła do domu, a woźnicy nie można odnaleźć. Rodzinna, władze lokalne są bardzo zaniepokojone, ale nie uznali tej sprawy za nieczystą grę. To incydent w moim stylu? Przetłumaczyć. To incydent nie w naszym stylu, szukamy informacji. Słuchajcie, to było 22. To jest się, czyli chwilę po tym, jak tych aresztowano. Marion też zaginęła. To jest rok wcześniej. Nie, tu rok wcześniej tego aresztowano. Ona tu zrezygnowała, a parę dni później zaginęła. W 85 dostała nagrodę, w 87 zaginęła. Okej. No okej. Dobra, coś wiemy więcej. Tu jest zamknięte. Tu mam dwa. Pójdziemy w tą stronę. No ba... A, i to oznacza, że ja tego nie widzę, a ja muszę to wziąć na ślepo. Jest utility! O, jak dobrze, o, jak dobrze. On... O! Tu się wyłączył prąd. To jak ja mam wyłączony prąd, to ja tam mogę wrócić? I tam już będzie jasno? No może. Tu muszę zrobić dokładnie ten sam manewr. Jak? Jeszcze tam nie weszłam! Czyli jak ja go stawiam, tu tracę te kroki. Spierdzielaj, głupi. Głupi jesteś. W pokoju.
O, a tu coś jest napisane i bez lupki nie ogarniemy. Ha, ha, ha. Tu są jacyś ludzie. Tu jest sam ten pan, tu jest pokój. Jakby kolacja, a tam jakby była sypialnia jakaś. Pokojówki. Synka Company. Sobie pan strzelił sweet focie aparatem zwykłym. Wytrychy! Sad, kłódka. My tu mamy przy sadzie wycięte drzewo, słuchajcie. A tu coś jest, kurteczka. No i weźcie to teraz. I weźcie to. Nie dość, że takim pismem. Wydrukować notatki. HS prosił o kolejną kopię wizerunku jej wysokości do jednego ze swoich pokojów w skrzydle zachodnim, a także o powiększony wydruk załączonej fotografii. Powiedział, że ostatni rozwój wydarzeń jest zbyt mroczny, więc miejcie to na uwadze. Wiecie co, czekajcie. On mi tu przetłumaczył to ladyship, a my mieliśmy ladyship chamber, nie? Jej wysokość, czyli komnata jej wysokości. Dobra. A to kto? To jest w biurze pewnie jakaś pani siedzi. Może ta pani domu, albo ta główna tutaj, no bo to są pokojówki i to może tutaj była... No ten Michał Anioł tego domu, nie? Znaczy Michał Anioł. Stanisław Anioł, czy jak mu tam było. No wiecie, ten z alternatyw. O! End i send. W tym miejscu 3, 4. Tak, to już mam. Dobra, end i send już mam. To jest ok. Czyli tu już zdobyliśmy to, co mieliśmy, oprócz tego, że wiemy, że trzeba tam przyjść z lupą. No, świetnie. No i jeszcze zabraknie mi tych.
Czekajcie. O, to co za pałka? Złamana dźwignia. To gdzie ja se mam ją wepchnąć, że tak powiem? Tą złamaną dźwignię, co? Zaraz tam wejdę, póki mogę, to poużywamy tych lockpicków. Ostatnie drzwi otwieramy. Wejdziemy do bilardowego. Już z daleka widzę, że kasa leży. To ją weźmy. Nie wrócę do fontanny. Mam 4 kroki. Nie ma szans, żebyśmy wrócili do... Tu 2? A teraz tu? 18, 9. Ej, ale jak? 8. Jak? Jeszcze raz. To 2. Ej, teraz tu. 5 plus to jest 18 na 9 to 2. Co ja wtedy kliknęłam, że mi nie zaliczyło? 20 plus to jest 23 minus 3. To dalej jest 20. 20 razy 3, 60 na 6 to 10. Mhm. To po co ja wyłączałam ten system, jak mam teraz kartę, nie? A, idźcie mi w pióro. Tu jeszcze kasa została. No nieźle. Dobra, weźmy bibliotekę, nie wchodziliśmy do niej to. O! I klejnocik, a tu? Mhm. No dobra. Musimy to sobie ogarnąć. Książki i czasopisma za pomocą zamówione za pomocą tego formularza zostaną pobrane i udostępnione przy kolejnym składaniu wniosku do biblioteki. O! Co sobie wypożyczymy? To! Jak budować pokoje? Może to nam pomoże tutaj się lepiej ogarniać. Simon P. Jones, no to czyli my się podpisujemy. Dobra.
If you wish read more, press R. Pressam R. I ja tu mam wszystko o pokoikach moich. Odkrytych. No i git. Co tu jest? Nic. A tu są schodki. Da się wejść? Da się. Nie wygląda, jakby się dało te książki ruszyć. Ale tu coś jest. Całkowity czas. 6. No nieźle. Najdłuższy dzień, godzina 15. 330 kroków. 144 pokoje. Czerwone tyle razy, szopy tyle razy. Ładnie. Nieźle. Może tu coś będzie właściwie tak pomiędzy tymi szafkami gdzieś. Nie, ale tu nic nie widzę. To też się nie da wziąć. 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 Ale to sitam jakoś samo włazi. A tu? <gasps> Mamy zdjęcia, to tu, to, no właśnie, gdzie to samo widzieliśmy, tylko tu było drzewko z czymś. Tu jest ta sweet focia, to jest karteczka, którą znaleźliśmy. Tu nie wiem. Mój faworyt plan. Dobra. Najczęściej draftowane. Najwięcej zapłaciłam. Dobra, co tu jest jeszcze? Tu nic. O! Patrzcie, tu się zbierają znaczki pocztowe. Ale super. Zaraz. O, i tu jest ten ostrokrzew, Blue Prince. To maybe one day. A, czyli olałam, jak zobaczyłam. No trochę taka prawda jest. I tu jeszcze coś, czego nie mamy. Trochę taka prawda, że olałam, jak zobaczyłam, no ale cóż było robić, nie? Słuchajcie, jest po mnie. Jest po mnie tak dokumentnie. No bo jak ja stąd wyjdę, to to jest jeden. Wchodzę tu, brąbra mi oba. I co teraz? To jak już nic nie możemy zrobić, to wejdźmy tutaj. A nie, my tu byliśmy w tym bankroomie. Co za... Aha. I od razu ukradło. A, idź. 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 Brzydko. Brzydko.
Co prawda, słuchajcie, jest pół godziny. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby lecieć dalej. Kurka. No nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, żeby lecieć dalej. Dzień 9. Wiecie co? Skończymy sobie. Bo ja nie wiem, ile potrwa następny przebieg. To nie był taki bardzo szybki przebieg. Nie wiem, czy następny dzień tutaj zmieszczę, czy nie zmieszczę w tym nagraniu. Czy to nie będzie znowu, będzie półtorej godziny teraz nagle. Więc kończymy sobie ten odcineczek i widzimy się w 9. dniu, już kolejnym razem. Dzięki wielkie za dziś. Do następnego. Pa, pa!